Zasady bezpiecznego stosowania leków i suplementów diety. Część druga. Audycja powstała w ramach realizacji kampanii edukacyjnej województwa małopolskiego pod nazwą Jak bezpiecznie stosować leki. Widok z lotu ptaka na krakowski rynek.
Mówi Łukasz Smułka, wicemarszałek województwa małopolskiego.
Województwo małopolskie podejmuje wiele działań w celu stworzenia odpowiednich warunków do utrzymania seniorów w dobrym zdrowiu czy przedłużenia ich aktywnego udziału w życiu społecznym i zawodowym. Chcemy, aby małopolscy seniorzy żyli dłużej i byli zdrowi.
Ważnym aspektem zdrowia seniorów jest zażywanie lekarstw. Niestety polscy seniorzy przyjmują ich za dużo.
Mówi doktor Przemysław Szybka, wiceprezes Okręgowej Rady Aptekarskiej.
Pamiętajmy, że suplement diety to nie lek. Lek służy leczeniu chorób i zapobieganiu chorobom. Natomiast suplement diety jest jedynie uzupełnieniem normalnej diety. Lek, aby został dopuszczony i zarejestrowany, musi przejść wieloletnie badania kliniczne, które udowodnią jego skuteczność i bezpieczeństwo. Natomiast suplement diety, aby został zarejestrowany, wystarczy, że zostanie zgłoszony organom administracyjnym. Dlatego pamiętajmy, aby nigdy nie mylić suplementów diety z lekami.
Znaczenie ma nie tylko to, jak i kiedy zażywamy leki, ale również to, czy kontrolujemy, jakie medykamenty trafiają do naszego organizmu.
Mówi Aleksander Biesiada, lekarz rodzinny.
Sporządź listę stale stosowanych leków. Może mieć ona formę takiej profesjonalnej listy wydrukowanej z internetu, może być to po prostu zwykły zeszyt, w którym odnotuj wszystkie stosowane przez siebie leki, suplementy diety oraz preparaty dostępne bez recepty. Zabieraj listę na wszystkie wizyty do wszystkich lekarzy, u których się leczysz.
Widok listy leków.
Listę stosowanych przez siebie stale preparatów zabierz do apteki. Farmaceuta pomoże Ci i doradzi.
Farmaceuta przyjmujący pacjenta w aptece.
Jeśli stosujesz leki przepisywane przez różnych lekarzy, na przykład kardiologa, urologa czy diabetologa, zawsze pytaj, czy nie wchodzą we wzajemne interakcje. Pamiętaj, aby zgłaszać wszystkie działania niepożądane tych leków.
Wydawanie leków w aptece.
Nie odstawiaj leków samodzielnie. Zawsze zapytaj lekarza, jak długo powinien być stosowany dany lek. Dokończ opakowanie zgodnie z zaleceniem lekarskim.
Widok wielu leków.
Nie lecz się sam. Zawsze zapytaj lekarza o zdanie, próbując włączać nowe preparaty. Nie ufaj reklamie. Leki z reklamy mogą wchodzić w interakcję z tymi stosowanymi przez Ciebie na co dzień. I pamiętaj, samodzielnie dobierając leczenie możesz opóźniać postawienie właściwej diagnozy. Nadużywanie leków może prowadzić do wielu niepożądanych działań. Może zagrażać naszemu zdrowiu, a nawet życiu. Dlatego tak ważne jest, aby przestrzegać następujących zasad. Nie stosuj leków z polecenia znajomych i rodziny. To, że pomogły im, nie oznacza, że pomogą Tobie. Pamiętaj także, aby nie dokańczać rozpoczętych wcześniej opakowań, zwłaszcza maści czy kropli, bo mogą one już być po terminie.
Leki kupuj zawsze w aptece. Nie kupuj leków z niesprawdzonego źródła, z placu czy z internetu. Nie wiesz, jak były przechowywane, nie wiesz nawet, co zawierają. Mogą okazać się niebezpieczne dla Twojego zdrowia, a nawet życia.
Pacjent w aptece.
Leki przechowuj zawsze w oryginalnych opakowaniach. Dzięki temu będziesz miał pewność, z jakim lekiem masz do czynienia, będziesz mógł łatwo sprawdzić jego datę ważności. Chroń leki przed działaniem światła słonecznego. Chowaj je na przykład do pudełka lub do szafki. Pamiętaj także, aby zabezpieczyć je przed dziećmi i wnukami.
Widok leków w lodówce.
Nie stosuj leków po terminie ważności. Taki lek może zagrozić Twojemu zdrowiu, a nawet życiu. Na każdym opakowaniu leku znajdziesz datę ważności, po której nie powinien on być stosowany, a także informację o tym, jak długo lek po otwarciu nadaje się do stosowania. Pamiętaj, aby na opakowaniu odnotować, kiedy otworzyłeś lek. Jeśli pozostała resztka leku, odnieś ją do apteki. Chroń środowisko.
Audycja zrealizowana ze środków finansowych województwa małopolskiego. Więcej informacji na stronie w w w kropka profilaktyka w malopolsce kropka p l.